No i zaczynamy, widzowie, Manhunt Randomizer Chaos Mod z moją
Przy mnie, przy mnie, przy mnie. Kamil, Ka, Kamil.
A widzę go.
ekipką. Nie wiem, jak oni sobie poradzą, ale spróbuję z nimi wygrać.
A mu...
Ja ogólnie jestem słaby w tą grę, w sensie jestem słaby w P V P, widzowie, więc może mi pójść bardzo źle. Zostawcie łapkę w górę dla mnie, żeby mi lepiej poszło. I możecie napisać w komentarzu, jak mogę nauczyć się P V P.
Ej, czemu jakieś itemy?
Jak tam wam idzie ekipka?
Mam jajka horsa,
Spoko.
Myślę.
jajka konia.
Gonimy Kamileksa.
Kamileksa?
<laughs>
Kamil Eksior.
Kamileksior.
Kamileksio.
A bez kitu, jakiś Kamilek tutaj jest.
Tobiasz lubią.
Gramy ekipką, ale że jest nas siedem
Ej, zlagowałem się.
Dwa
Ej,
osób, to jeszcze
kryształy.
co to jest?
jedna randomowa jest. Więc Kamilek, wątpię, że to oglądasz, ale pozdrawiam.
A ja Borimoxa zabudowałem.
Ej, dobra, mam coś, co mi pomoże.
Nie.
Tylko że i tak zginę, ale może mi pomóc.
Ja już jestem bogaty.
Tak? Bogaty jesteś? A co masz? O, dobra, idę na was. Widzowie, teraz to lecimy grubo, nie?
Ale stary, jeszcze Kalibur.
Kto pierwszy? Zobaczymy, kto będzie pierwszy. Ja i tak przegram, bo ja nie umiem walczyć, ale, ale spróbuję, okej? O, to może mi się przydać akurat, więc sobie wezmę jedną.
Kilka tu jest. O la la.
Oj, oj, oj.
Oho, oni coś tam dostali. Co dostaliście? O, kogoś mam, widzowie. A to Luki jest.
Ten mówię od razu.
Jabłka.
Ja, ja, ja jestem nerdem i powiem.
O ty gnoju.
O, on ogarnia. Luki, chodź tu.
Jesteśmy jakoś na środku.
Oj, dobra, mój movement to tragedia, widzowie, czasami.
E.
Patrzcie, ucieknie mi chyba. Chociaż może spróbuję go dogonić. Jest, zabiłem go!
Monika ma...
No i jednego mniej mamy.
O!
Pozdrawiam, Luki. Ej, nie mogę kliknąć tego.
Misklik.
O, coś się zlagowało. Dobra, idę gdzieś po prostu przed siebie. Czy to mi się przyda? To mi się chyba nie przyda, ale wezmę jedno. A ja miałem perełki, zapomniałem, że ja perełki mam. Jak coś, jeżeli jest tutaj ktoś nowy, to jak coś mam ptaki u siebie w pokoju, więc jak będzie czasami głośno, to przepraszam. O, to mi się może przydać. Tam jest woda, widzowie. Idę tam. O, patrzcie, patrzcie, co mam. O, mam wioskę.
Porodnik.
To są moje...
Oha, dostałeś taki
A nie, to Lukiego. Luki, czemu ty mi tu latasz? Twoje perły mi tu wypadają. O, dobra.
Koksy!
Za jajo.
Nie, złote jabłka.
O kurde, patrzcie, co mam.
Przegrywacie.
Siema, talien.
Uch!
Duch święty?
Stary, ja jestem tak nisko.
Ej, czemu mi się... O.
No, upadłeś tak nisko, no.
Aha.
Ej, dobra, zabiłem cię. <laughs> O, nie spodziewałem się tego. Mamy już dwie osoby zabite, widzowie. A da się tu obserwować, czy trzeba latać?
Ostalisz pan? Trzeba latać.
Ej, zlutowaliście wioskę, co nie?
Mam.
Ej, skoro animowej nie ma, to ja idę na kolejną osobę.
Biorę się przekazanie.
Idę na Maciuksa, zobaczymy, co on ma.
Nie.
Animo, ty to widzisz?
Widzę.
Ale mam mocny przedmiot. Tam ktoś jest, widzowie, tam ktoś jest. To Maciuks.
Halo, wywiad. Wywiad, co tam? Jak sobie radzisz? Talien, co tam dostałem?
Dobrze, bardzo.
Nie wiem. Ej, sprint mi się wyłączył, co jest?
Z której strony?
O, woda, no. Ej, możemy łowić, widzowie. Możemy łowić.
Co jest?
Dobra, niech on ucieka, bo on mi ucieknie teraz.
Patrz co mam.
Tak.
Maciuks, gdzie uciekłeś?
Nie.
Chłop ma elytrę. Maciuks ma elytrę jak coś.
No i ma bana.
To cheater.
A ja też mam coś fajnego.
Ja, ja też mam elytrę.
Wyprzedzi.
Zabiłem Kamileksiora, no i Eza.
Pozdrawiamy, Kamilek, jak coś.
Kurde.
Co ci wypadło?
Nie, to nie mi, to Lukiemu.
Nie.
Luki troluje tutaj, nie? Ale cofki są.
Bo jedynie mogę sobie jajka uciąć.
Nie chcę.
No.
Dobra. No i super!
Ej, Maciek, lutujesz do zera?
Aj, co? Uciekł chłop tym. Gdyby nie ten notch, to by zginął. Ja go chyba nie gonię, widzowie. Ja idę na kogoś innego, bo ja go nie zabiję tak łatwo.
Talien, na jakich kordach jesteś?
No stary, content trzeba robić, a talien tu się wybija.
Ale cofa, kurde.
No.
Już lecę.
Ci mi kordy Taliena.
Żebym ja tobie zaraz nie dał moich kordów.
No daj, ja, ja chętnie wezmę.
<laughs> Nie, nie dam. O, widzę go, widzowie.
Samy?
Ej, Border cię chyba goni.
Tam.
No nie, koniec.
<laughs> Jednego mniej.
<laughs>
Dwóch mniej, stary.
Czemu?
Bo ja zginąłem przez bordera.
Zobaczmy, co tu się będzie działo. Nie.
Jest, zabiłem go! Dobra, widzowie, mamy trzecią osobę. W tej rundzie mi idzie jeszcze okej, ale później już będzie gorzej, nie? Ile zostało osób?
No i stronę netherite'ową.
Aha, zostałem sam z Borimoxem.
Kordy Borimoxa, minus dwadzieścia jeden,
A, za cztery.
Gościu, ja mam kompas przecież, zapomniałeś?
dziewiętnaście.
Damy radę, widzowie, damy radę.
No nie wiem.
Aha, on taki cwaniak jest.
Ej, rzucić ci marchewkę chcesz?
Borimox, teraz zeskakujesz i walisz ciosa.
No spróbuj się tu tepnąć.
<laughs>
No i spróbował.
Jak to zacięło?
Jest.
O, nie mogłem wody, nie mogłem wody zmienić.
Jest! Widzowie, jest!
A czemu go tak
Eza!
Borimox wygrał.
zlagowało? Ej, przegrałem przez to, że cię zlagowało, bo wisiałeś w powietrzu i nie wiedziałem, co się dzieje.
Dobrze! Eza!
Dobra, widzowie, to jest jakiś scam, nie? Dobra, jesteśmy już w kolejnej rundzie i tym razem jest z nami Antek Podłoga Sigma Ziom.
No to jedziemy na Antka, nie?
Także Antek, pozdrawiamy cię całą ekipką. Proszę, nie zabij mnie.
No i masz bana, nie?
Jestem obok Antek Sigma. Ej, Wiertara, Wiertara, dawaj robią sojusz.
Gdzie on jest?
Co za... Nie bądźcie frajerzy, nie róbcie sojuszy. Ej, dawajcie wszyscy na nich, jak oni robią sojusz.
Ale nie...
Zabiliście Antka biednego już?
A już... No już koniec sojusza jak coś.
O, o, widzowie, o.
Ten epizoda. No dobrze.
Dostaniesz bana.
Co?
Talien, ty, ty kochany kolego!
Dobra, mamy jednego, ale tobie złoto wypadło, a nie, to mi wypadło, dobra, to nieważne. Cześć, kuweta, co ty robisz? Czemu on się barier blokami zabunkrował, co jest?
To trzeba czekać. Here.
Ale mam plan. Tylko przydałby się blok.
Jest, kolejny zginął.
Co jest, Talien w formie?
Lecimy znowu, <laughs> dzisiaj forma jest. Po to cały dzień grałem w to, żeby teraz dobrze na odcinku lecieć, wiesz o co chodzi. Idę do Jacka, widzowie, zobaczymy, co ona robi.
No, o, jak cztery osoby zostały? Ej, powaliło cię?
A co jak ktoś Ender Chesta?
Dobra, poddaję się, elo pomelo.
Nie poddawaj się bez walki.
Widzowie, ja go nie mogę rozwalić, nie?
<laughs> No bez walki.
Widzowie. No jak on ma lagi! O, dobra, zginął, udało się.
No lel, no.
Wiecie, jak ciężko było go zabić z lagami?
No nie wcale. Po prostu totalny tryhard na tym trybie i co mam w tym momencie zrobić?
Powie. Ajajaj.
Nieprawda, Maciuks, ty jeszcze żyjesz.
Nie, Maciuk nie żyje.
A, no to sorry, to jednak nie żyjesz.
Nie, nie żyję.
Ale to
No.
Jeden.
nie moja wina. Idziemy do Jacka, szkoda, że nie mam bloków żadnych, to jest problem.
To się pocisz normalnie.
Gadacie, że jestem wojówkarzem serwera, to w takim razie tutaj.
O, no i zginąłem, no i ja się pocę, ja się pocę. Ja po prostu, ja nie uciekałem, dałem się zabić, <laughs> wiesz o co chodzi. Jak chłop mnie jakąś łopatą zabił, nie wiem.
Dobra, może być, ja bym.
Obserwujemy cię, animowa, jak coś.
O, siema Luki.
Gdzie
Ej, dobra, kto chce darmowego
O,
oni są?
killa?
ostateczna bitwa, uwaga.
E, czemu ty mnie bijesz tak mocno łopatą?
Gdzie oni są?
Halo.
Dobra, to kto be...
Właśnie nie wiem, jakąś mocną łopatę ma, nie wiem o co chodzi.
Zostaw mnie! Aha.
No dobra, mamy po kolejnej szybkiej rundzie. Myślałem, że dłużej będą te rundy trwać. Dobra widzowie, zaczynamy trzecią rundę i mam nadzieję, że teraz trochę dłużej ona potrwa, nie tak jak poprzednie.
Przyjdzie Imperię ląduje z mieczem żelaza. Właśnie, on
I ustaliliśmy z ekipą tak, tak w ogóle jest z nami teraz...
tylko rzutka mu.
Kto jest? Le trzy Ter. Pozdrawiam Le trzy Ter, pozdrawiamy cię. Ustaliliśmy z ekipą, że zrobimy coś takiego. Jeżeli ta runda się szybko skończy, to w następnej damy sobie pięć minut bez P V P, ale to zobaczymy, jak pójdzie ta runda.
On ma motykę.
O, mam bloki, to dobrze.
Nie, bo miecz zaraz dosta.
Pomogę, pomogę wam,
Dobra.
A
pomogę wam.
O!
O kurczę, animowa, tylko uważaj, żeby nas nie zabić przy okazji.
zapomniałem, ale jestem mądry.
Co wy tam robicie?
Zabijamy tego ziomka.
Zabijamy no name'a jakiegoś.
W, w czterech nawalamy tego typa.
No Jezu.
Zabiłam go, dobra, zabiłam.
O, zabiliście biednego Letera. Dobra, ja spróbuję coś tu wykombinować.
Tutaj.
Mam nadzieję, że nikogo nie spotkam. Dobra, ja tutaj poczekam na drzewie. Skampię się na drzewie, będę tutaj czekał.
Jak wyłączyć narratora?
<laughs>
W ustawieniach.
Masz narratora, stary?
Włączył mi się, nie wiem jak, bo
Ctrl B chyba.
To pozdrawiam.
pisałem coś na drzewie i...
Ej, fajnie by było, widzowie, jakbym dostał diamentowe bloki i drewno.
Ja się nie ufam.
Dobra, uwaga. Nie, to słabe. Ej, to może mi się przydać, widzowie.
Okej.
Ale stary, nie ma teraz P V P, się boisz.
Nie, to w następnej rundzie miało być, ale okej.
A, a!
A.
A.
Nie, aha.
Bracie!
<laughs> No tak, to w następnej rundzie miało być, także tutaj jeszcze możecie się bić, spokojnie.
Ja miałem Maciuka.
Dzięki, Talien.
Kto robi Skybase'a z was?
Pewnie Borimox.
Y, Borimox.
No a jak? A Borimox, co ty zrobiłeś? Czemu ty zginąłeś?
Nie skaczę.
Nie, kusę!
Nie.
Nie wiem, co oni robią, ja dalej nie mam czym walczyć, to jest problem. Dajcie mi netherite'ową siekierę, proszę.
Zostaw mnie, Luki.
Nie można, bo co?
Ej, po... dlaczego ja mam takie słabe rzeczy?
A Maciek to się lubię, co nie?
O co chodzi? Już teraz nie mam szczęścia w tej rundzie.
No jak mam pomóc, jak mnie wywaliło z serwera?
Nie, weź, bo ginę, bo ginę, ginę. <laughs> No weź. Nie.
Maciek, ten taki kolega, co mnie goni.
Kto jeszcze żyje? E, Maciek Skubeczy... O kurde, nie no, Lukiego to trzeba chyba wyjaśnić.
No, on to jest skamer, bo tarczy używa.
Czemu on cały czas tarczę dostaje? A ja wiecie co dostałem? Najlepsze co dostałem to łódka.
A ja dostałem siekierkę, złote jabłko i jeszcze...
Czy mi teraz...
Nie, no nie mogę z nim, co za chłop. Już chyba wiemy, kto wygra tą rundę
No nie to.
No wiesz,
znowu.
Myślałam.
Stalin głupi ma zawsze szczęście.
No właśnie, chciałem to powiedzieć. Co ja mam? Kurczę, ale słabo. Ktoś jeszcze do mnie pisze, sorry. O, mam dodatkowy ten. No jasne, co innego. Wszedłbym tam na górę, ale oni tam mogą być. Ale cofnęło, oj, oj, oj. Dobra, ja sobie wezmę marchewki. Po wodzie mogę uciekać. To chyba można stawiać na wodzie normalnie, widzowie, co nie?
Który mnie goni cały czas, nie mogę. Tą łopatą mnie prawie zabił.
Ała, dobra, to mi się nie udało, nieważne, tego nie było. Chwila prawdy, czy tutaj da się to...
Ale giniesz teraz, Maciek, dobra.
<gasps> O, patrzcie co mam! Ale ja nie mam drewna. Dajcie mi drewno i pa... Dajcie mi drewno, ja chcę tylko drewno.
A, Talien
Dobra, mogę tak robić, fajnie, podoba mi się to. Drewno mi dajcie, błagam, będę miał wszystko. Drewno i żelazo, albo tarczę. O, dobra, to wezmę. Jest lawa akurat. Ej, dobra, tam jest Luki na górze, z tego co słyszę. Ta runda chyba jest do przegrania, widzowie, wiecie? Co to jest? O, dobra, to już jest okej. To ja to sobie ubiorę. Hop, dobra, wezmę sobie lawę. Spróbuję wejść po cichu.
Ej, co ci
Nie, miałem tyle totemów i...
Drewno, widzowie, mam to!
Zaczęłaś to
Mam to, mam to, mam to. Patrzcie, co ja robię, widzowie. Oby nikt tylko tutaj nie przyszedł, błagam.
Talien jest nie- niedaleko gdzieś. Chyba. A chcesz mi powiedzieć, gdzie jest?
Nie chcę, bo sama nie wiem.
To chodź za mną.
Dobra, widzowie, trzeba to zrobić.
kurzy. Potrzebuję tego bardziej niż...
Dobra, i zrobię sobie jeszcze mieczyk, widzowie.
Nie no, żarcik, żarcik. Tego.
Gdzie ty lecisz, Luki Kuki?
Do Taliena.
Też co do Taliena.
Mm, to się spotkałem.
Tak.
To się spotkajcie i się zabijcie, dobra?
Nie.
Byłoby fajnie. <gasps> Dobra, niepotrzebnie zrobiłem sobie... Okej, widzowie. Znaczy ja i tak przegram, bo nie mam tarczy. Nawet jakbym miał tarczę, to bym przegrał. Cześć, Luki!
O!
Hejo! Mam podlecieć tam do ciebie, że mi stawiasz te, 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 te?
Co ci stawia?
<laughs> Nie,
Szalkery.
Nie wiem.
nie chcesz się spotkać z Talienem.
Ale...
Luki, no nie uciekaj teraz.
On nie chce ze mną.
Dobra, Kubeczek, to chodź na spotkanie. Zaznaczam cię kompasem, idę do ciebie. Albo najpierw Maciuksa idę rozwalić.
Ja też cię Co masz? Pokaż, co, jaki, jaki masz miecz?
Jak mi się podoba.
Albo siekierkę.
<laughs> Zapytaj, zapytaj się lepiej o
Nie widziałem.
Co mnie uderzyło?
zbroję.
A miecz jaki masz?
Wiertara.
Dobra, żartowałem.
Czekajcie, idę do...
Wiertara, czekaj, wywiad.
Sama jesteś wywiad.
O, bez kitu border jest, dobra, ja uciekam jednak, widzowie, na razie.
Myślałem, że wy się bijecie.
Border tego kule na ciebie lecą, Talien.
Nie tylko one.
Lazuryt też na ciebie leci.
Kacz.
Gdzie jest środek?
Przepraszam, talien jest wcześniej. Dobra, kogo by sobie tutaj poszukać? Dobrze, niech będzie Maciek.
Ale co, to nie możecie zabić? To mamy zostawić.
No ale dobra.
Ej, bo tu border jest! Bo nawet nie wiem, gdzie oni są teraz.
Nie, aktualnie nic.
<gasps> Po,
Nic nie mam aktualnie.
Kamiennym mieczem.
widzowie, dajcie mi to.
Border się zmniejsza, nie mogę tu iść.
Ej, to nie moje. No kto mnie sprankował tym?
Aha.
Kogo to jest?
Zmieniam zdanie, jak Wiertara wygra, to y, daje mi dziesięć złotych. A jak przegra, to Bazury daje mi dziesięć złotych.
Siema Talien, mam y, Fire Resistance.
Ty pewnie nocze masz, nie?
No mam akurat, po co?
Ej, jest słabo, widzowie, ja nie wygram tego, w sensie, jakbym był dobry, to pewnie bym z tymi itemami wygrał, ale że jestem słaby i potrzebuję pomocy w nauczeniu się P V P, to przegram to.
Obok. Wiecie tego.
Patrzcie, tutaj jest Talien, tam jest Wiertar i tutaj jest Luki.
Muszę sprawdzić. Aha.
Tak naprawdę szansę na wygraną największą i jedyną ma tylko yy, ten
Tam on.
Luki.
Wiertara, Wiertara, bo on ma nocze. <laughs> Więc wiesz, on może teraz, on
I totemy.
Udowodnisz mi to?
może teraz jeść cały czas i nie zginie, także to już wiesz. Także on na pewno wygra, ale ja, moim celem jest rozwalenie Lukiego, bo tyle tylko mogę zrobić.
Nie dam tylko, bo mi się zespawnowało.
Ja, widzowie, czekam na nocze. Nie no, ja zaraz pójdę, nie ma co przedłużać tej rundy. I jeżeli wy wiecie, jak walczyć dobrze i skutecznie z kimś, kto ma kilka staków noczy, to możecie napisać, bo ja w sumie nie wiem.
O, jeszcze więcej lodu dostałem. Teraz to już zabiłem. Teraz takie rozszerzenie jakby.
O nie.
A, dobra.
Jeszcze w niego strzela, patrzcie.
A, dobra, dobra, już widzę.
Patrzcie to! Nie trafił, nie trafił perłą. No chodź, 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 cwaniaku.
Co ta runda jeszcze trwa? Ile wy będziecie grać?
Trwa, jest dwadzieścia minut zaraz, ja zaraz ginę, bo idę na Lukiego.
Co, co tam wypadło?
Tu.
Wow, dorzuciłbyś! Ej, do Lukiego lecisz, pan! Idę tam, idę tam, widzę.
Talien, uważaj!
O, ej, to w sumie nie jest za dobre, widzowie. Ej, ja tego nie postawię tutaj, co nie? Mogłem wziąć wodę, widzowie. Ała, nie mam wody. Chyba żebym skoczył, ale ja tam zginę.
To żarty jakieś. No teraz mi koksy wypadły.
<gasps> Co to było?
Teraz?
Widzieliście to, widzowie?
Na początku.
Ej, co jest? Dobra, nie wiem, co tu się dzieje, ale rapy, proszę. Ej, w sumie głupio zrobiłem.
Dostał!
Nie, no ej, no co to za scam?
Dobrze.
Ej, działa oto zielone na trawę, widzowie? Gdzie jest Luki? On jest u mnie.
Chyba.
Pa, wiertara tam rzuca.
Bo co?
Tak, niech on tam leci.
Kiedy zaczyna?
Okej, to było creepy.
Trafiłem tym.
Dobra. Ej, Luki zginie, niech on ginie tam. O, nie jest dobrze, nie jest dobrze.
No nie, żyje nadal skubany.
Co się stało? Aha, wysadziłeś mnie. Tego się nie spodziewałem.
Ale klepa tu się dzieje.
O, giń, chłopie!
Ostatnio mu tłumaczyłam. O!
Mam.
O, kto wygrał?
Ja.
Dobra widzowie, gramy właśnie ostatnią rundę na dzisiaj i z racji tego, że zostało u nas sześć osób w ekipce, to podzieliliśmy się na dwie drużyny.
Giniesz. Stary, pięć sekund już toniesz.
Ja jestem w drużynie z Lukim i Borimoxem, a w drugiej drużynie jest Wiertara, Animowa i Maciux. Także zobaczymy, która drużyna będzie lepsza. Masz elytrę, stary, bierz to, no. Chodź Borimox, chodź, chodź, chodź. Ja mam perełki. O, patrzcie widzowie, co ja mam. Ja to kocham, widzowie.
Komu to wypadło? Tali?
Co? To moje? Dobra, wezmę dla nich w razie czego na przyszłość. Bo z tego co widzieliśmy widzowie, to działa tak, że w skrzynkach można sobie przekładać itemy między sobą. To co, teraz się stakujemy i lecimy na... Elytrę mam też, mam też elytrę. Kto tego szalkera postawił? Ło, ale mam, ale mam!
Mać.
Ja.
Zleć, zleć, zleć! Tego nie potrzebuję, więc ja sobie wezmę to.
Ale robię bazę.
To ta niewidzialna baza twoja? Mam bloki, dobra, bloczki sobie wezmę. Nie wiem, nie mogę, nie mogę z tym gościem, nie? Idziemy stąd, chodźcie, idziemy, idziemy stąd, idziemy stąd, idziemy stąd.
Na górę chodźcie.
Dajcie mi jakąś broń.
Ja muszę sobie ich na kompasie zaznaczyć. Ej, bo tu cały czas są wszyscy, o co chodzi?
Robimy z tego bazę?
Czemu tu wszyscy cały czas? <gasps> Wow, wow, wow. Ej, dobra, w końcu ktoś zginął. Totalna dominacja, pozdrawiamy, totalna dominacja, pozdro. Dobra, panowie, przydałoby się zdobyć drewno. Jakbyśmy mieli drewno, byłoby super. Wow, patrzcie co mam. Ej, dobra, to będzie dobre, widzowie.
Jeszcze jakieś?
No spoko.
Animowa, wiesz to, weź, weź wszystkie, weź wszystkie.
To nie jest moje. To Maciuksa.
Moje.
Maciuk, weź wszystkie.
Robimy bazę.
Tarczy masz, zachowaj dla nas.
Mam drewno!
Dobra, masz drewno? Ej, to ja wam coś dam, ja mam coś dla was.
Ej, młoda, młoda!
Ej, młoda, młoda tu jest, młoda.
Młoda, młoda.
Nie żyje.
O, tarcza. Macie hełmy i macie kobłęby.
Młoda! Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie.
Macie siekierki, macie to, macie miecze. A to może idziemy zabić tego no-name'a najpierw, co?
Bo ja dostaję kryty.
Y, chodźcie dosłownie chwilowy sojusz, bo ona jest wykokszona.
Wywalone.
Wiertara nie żyje.
Co ty gadasz? Wiertara zginął?
No, o tej młodej.
Chodźcie tam, schodzimy im pomóc.
Dawaj ją.
Żyje?
Oj, sorry, sorry, bo cię uderzyłem. Nie, ona jest przed nami, o tam przede mną jest.
Ej, na dole jest, na dole jest.
A, widzę ją, bez kitu. Idę po nią, chodźcie. Ja ją podpalę.
Ale ono dla ciebie elytrą.
Ale się.
Ej, ale my mamy dobre itemy w sumie. Borimox, uważaj. A gdzie jest Borimox?
Ja właśnie nic dobrego nie mam.
Borimox!
Ej, spadam! Aha.
Nie, Borimox nam zginął. Dobra, mamy porówno znowu.
Młoda, zgłosili
Dobra, może...
Dobrze!
cię.
O, dobrze! Ale ona ucieknie i tak.
Ajajaj.
Nie ma co jej gonić chyba. Tepam się do niej.
Ale uważaj, samemu nie leć.
Kurde, ale wiedźma.
Ej, młoda, zostaw mnie.
Obok nas.
Ale się sojuszujemy jak fajfusy, nie? Masakra. To jest
No i dobrze.
Trudno.
prawdziwy manhunt. Ale dobra, ona nam w odcinku przeszkadza, to mamy usprawiedliwienie.
Boję się.
O, diaksy! Kto? Kogo to diaksy?
To nie moje.
A, szkoda. Wow, Luki!
Podleć.
Dobra, nie no, widzowie, musimy ją dojechać w końcu. Ej, ja się buduję do niej, lecę.
<laughs> Pozdrów odcinek. <laughs>
Ten leci wodą, widzowie, nie? Luki, ja nie chcę teammate'a stracić.
O, lecę.
Ciekawe, czy pozdrowi film, bo powiedziałem widzowie, żeby pozdrowiła odcinek, ale nie wiem, czy to zrobi. Wow, shulker we mnie strzela. Ej, border, border, border! Idziemy, uciekamy. Ona mnie chyba idzie zabić. A nie, ona idzie, dobra, ja uciekam, ja uciekam. Ej, shulker w nią strzela. Dobra, widzowie, mam marchewki, jest okej. Ej, bez kitu, gdzie jest środek? A tu jest środek. Chodźcie, chodźcie do mnie, ja jestem na środku. Ej, bo ona leci do mnie teraz. Nie pozdrowiła filmu, co za dziad.
Leci, leci, leci.
Ej, ja ją złapię w pajęczyny, jak będzie leciała.
Leci.
Dobra.
Ej, środek mapy jest na wodzie jak coś.
Ja mogę lawę wylać na nią, jak złapiecie ją. Młoda, my cię pozdrawiamy jak coś, pozdrawiamy cię.
Bywa.
I przepraszamy, że się teamujemy, ale taki challenge. Miało być inaczej niż wyszło, więc trochę nam zepsułaś wszystko, <laughs> ale pozdrawiamy.
Dobra, teraz się chodźcie.
Ej, ona, ona tam se, co ona? Zrzucaj itemy se z góry.
Leci do dołu już.
Dobra, w pajęczyny, w pajęczyny jak coś, ja ją zalewam lawą. Ej, dobra, ona idzie, ona idzie.
Jedna osoba pilnuje, jedna, jedna osoba, jedna osoba niech pilnuje pajęczyn, żeby
Luki, niszcz te szarke, szalkery.
Kurczę.
ona miała pajęczyny, druga osoba bije, a trzecia osoba robi boksy.
Ja ją w pajęczyny spróbuję złapać, chyba że lagi będą, to będzie gorzej.
Nie, patrz. Boksa róbcie!
No co za... nie mogę z nią, nie? Co za baba.
Podchodzi, podchodzi.
Uważaj, uważaj.
Ej, kryształy!
Kogo? Moje, moje, moje! O, to wybucha, ale nie wiem czym, chyba glowstone'em. A czym tu trzeba uderzyć, tak? Ona też ma,
Też ona też to ma, ona
Tryb,
ona też ma,
też to ma.
tryb.
też ma.
Biegnie, biegnie!
Uwaga, uważaj, uważaj.
W tym samym poziomie.
Dawaj, teraz, teraz, teraz!
O, wysadziła mnie,
Talien.
Ale spam.
dobra. A ona też zginęła, okej. Widzowie, ostateczny pojedynek Luki versus Animowa.
Luki! To jest bardzo nie fair.
Czy Luki znowu wygra po raz kolejny?
Ty tak grasz.
No
Aha, dobra.
Perspektywę piękną.
dobra, Luki wygrał po raz kolejny, więc my będziemy już kończyć ten odcinek, więc dzięki wam ekipka, że byliście jak coś. E, dzięki
Spoko.
Stawiam.
wielkie, mam nadzieję, że będziecie przychodzić na kolejne nagrywki do mnie z Minecrafta, bo mam fajne pomysły.
Nie wiem, nie wiem.
A wy widzowie oczywiście zostawcie subika, bo jest to mój nowy kanał i buduję go od zera. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli film wam się spodobał, no i napiszcie w komentarzu, napiszcie co jeszcze chcecie zobaczyć.
Pomidor.